Alarm na Aurorze. Flippo dotyka hologramu, który rozpryskuje się niczym lodowe gwiazdki. Mikołaju, woła Flippo, patrząc, jak cyfrowe odłamki więżą świętego w klatce z zimnego kodu. System offline. Droid skanuje neonowy kod, a jego mechaniczne ramię lśni w mroku stacji. Cel: biegun północny. Mapa zmienia się w lodowy tunel prowadzący do serca świątecznej bazy. Wchodzimy w atmosferę. Myśliwiec płonie błękitną plazmą, tnąc niebo niczym spadająca gwiazda. Witajcie w cyberwarsztacie. Mechaniczne elfy pracują wśród neonów przy linii montażowej. Prezenty zamarzły. Flippo dotyka kapsuły, krusząc cyfrowy szron, który sypie się jak śnieg. Smutek dzieci. Śnieg zmienia się w pikselową twarz dziecka uwięzioną w błędach systemu. Szybciej, droidzie. Wspinają się w szybie, ścigani przez krwistoczerwone żyły złośliwego kodu. Rdzeń jest blisko. Białe światło oślepia Flippo, gdy dociera do centrum cyfrowej mocy. To Mordex. Z mroku wyłania się wirująca chmura kodu, niosąc cyfrową burzę i mrok. Nie złapiesz mnie. Flippo unika laserowych pułapek, zostawiając za sobą błękitne smugi. Bierz go. Droid kontratakuje, rozbijając Mordexa na tysiące świecących sześcianów. Wytrzymaj. Mikołaj dotyka szkła rdzenia, a jego cyfrowa łza zmienia się w złotą iskrę. Skacze. Flippo aktywuje tarczę i wpada w kalejdoskopowy wir, by ratować święta. Gdzie ja jestem? Cisza i mrok. Latarka Flippo tnie czarną pustkę niczym świetlny miecz. Znalazłem cię. Światło lampy pada na lodową klatkę, w której czeka zmęczony Mikołaj. Moc medalionu. Złote światło zalewa pustkę, topiąc kraty w rzekę płynnego złota. Poczuj radość. Mikołaj uderza w ziemię, zamieniając czarny kod w biały, iskrzący śnieg. Za dzieciaki. Razem rzucają kulami światła, niszcząc Mordexa w wielkiej eksplozji barw. Wracamy. Warsztat znów ożywa, a prezenty pędzą w rurach do wielkich sań.
Ruszajmy. Kryształowy silnik huczy, a sanie startują, zostawiając gwiezdny pył. Cisza nocna. Sanie suną majestatycznie na tle księżyca, niosąc nadzieję całemu światu. Udało się. Flippo pije herbatę, a w oknie stacji lśni ziemia pełna świątecznych świateł. Co dalej? Ekran migocze zapowiedzią nowej przygody na czerwonej planecie.